Istnieją pewne przyzwyczajenia, które na pierwszy rzut oka wydają się nieszkodliwe, ale mogą przyspieszać zużycie organizmu i zwiększać ryzyko rozwoju chorób. Nie zdając sobie z tego sprawy, możesz narażać swoje zdrowie i skracać swoje życie. Zachęcam do wysłuchania do końca, aby dowiedzieć się, jak uniknąć tych błędów i poprawić jakość swojego życia. Może się to wydawać zaskakujące, ale nadmierne chodzenie może nie być tak korzystne, jak się wydaje. Od najmłodszych lat uczymy się, że aktywność fizyczna jest podstawą zdrowia, że ruch wzmacnia organizm i że im więcej ćwiczymy, tym lepiej. Ale co, jeśli po 70. roku życia ta idea zaczyna działać na twoją niekorzyść? Wyobraź sobie samochód, który przez lata pokonał tysiące kilometrów. Nadal może być w dobrym stanie, ale wymaga innego rodzaju opieki niż nowy pojazd. Jeśli silnik będzie codziennie forsowany do granic możliwości bez odpowiedniej konserwacji, awaria będzie nieunikniona. Podobny proces zachodzi w ludzkim ciele. Najważniejsze nie jest to, ile kilometrów przejdziesz, ale to, jak wykorzystasz swoją energię. Wraz z wiekiem stawy tracą część swojej elastyczności, regeneracja mięśni jest wolniejsza, a energia, która kiedyś wydawała się nieskończona, wymaga bardziej efektywnego zarządzania. I tu właśnie tkwi sekret. Celem nie powinno być po prostu więcej ruchu, ale ruch z rozwagą. Być może zastanawiasz się, czy to oznacza, że powinieneś przestać chodzić. W żadnym wypadku. Ważne jest jednak, aby stosować strategie zmniejszające obciążenie organizmu. Zamiast pokonywać długie dystanse w sposób wyczerpujący, co może negatywnie wpływać na stawy, zdecyduj się na krótkie i regularne spacery, trwające 10-15 minut po płaskim terenie. Ponadto aktywności wzmacniające, które nie obciążają stawów, takie jak joga czy tai chi, są doskonałą alternatywą dla utrzymania aktywności fizycznej bez nadmiernego obciążania. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie, nawet w podeszłym wieku, tryskają energią i są pełni życia, podczas gdy inni są ciągle zmęczeni? Różnica tkwi w wyborach dokonywanych na co dzień. Niewielkie zmiany mogą całkowicie odmienić twoje samopoczucie. Jednym z sekretów jest ograniczenie zbędnego wysiłku. Po co dźwigać ciężkie przedmioty, skoro istnieją sposoby, aby ułatwić sobie to zadanie? Po co schylać się wielokrotnie po przedmioty, skoro można je umieścić w zasięgu ręki?
Oszczędzanie energii podczas codziennych czynności pozwoli Ci spożytkować ją na to, co naprawdę ważne: cieszenie się życiem z większą werwą i spędzanie miłych chwil z bliskimi. Skoro mowa o energii, nie sposób pominąć roli odżywiania. To, co jesz, ma bezpośredni wpływ na Twoją witalność. Jeśli po posiłkach często czujesz się zmęczony, ospały lub ociężały, może to być oznaką, że Twój układ trawienny jest przeciążony. Kluczem do dobrego samopoczucia jest wybór lekkostrawnych, naturalnych i pożywnych produktów. Prosta zmiana w śniadaniu może zdziałać cuda. Zrezygnuj z przetworzonej żywności na rzecz zdrowszych opcji, takich jak świeże owoce, pełnoziarniste produkty zbożowe i lekkie białka. To może zwiększyć poziom energii i poprawić samopoczucie w ciągu dnia. Utrzymanie stabilnego poziomu glukozy we krwi przez cały dzień jest niezbędne, aby uniknąć wahań energii, usprawnić trawienie i zapewnić sobie dobre samopoczucie. Ponadto, często pomijanym czynnikiem jest odpowiednie nawodnienie. Po 70. roku życia wiele osób odczuwa mniejsze pragnienie, co może prowadzić do zmniejszenia ilości spożywanej wody. Jednak brak odpowiedniego nawodnienia ma ogromny wpływ na funkcjonowanie organizmu, pogarszając zarówno samopoczucie, jak i stan skóry oraz narządów wewnętrznych. Kolejnym częstym i często niezauważalnym błędem, który może podkopywać Twoje zdrowie, jest niedobór niezbędnych składników odżywczych. Z biegiem lat organizmowi coraz trudniej jest przyswajać witaminy i minerały z pożywienia, co może prowadzić do takich objawów jak ciągłe zmęczenie, bóle mięśni, a nawet problemy z pamięcią. Czy zauważyłeś, że osoby starsze są bardziej podatne na upadki? W wielu przypadkach nie wynika to jedynie ze słabości mięśni, ale z niedoboru witaminy D i wapnia, które są niezbędne dla zachowania zdrowych kości i równowagi. Witaminy z grupy B również odgrywają istotną rolę, regulując pracę układu nerwowego. Ich niedobór może prowadzić do zmęczenia, problemów z koncentracją, a nawet do objawów depresyjnych. Kwasy tłuszczowe omega-3 słyną z licznych korzyści zdrowotnych, takich jak ochrona układu krążenia, zmniejszanie stanów zapalnych i ochrona mózgu przed demencją. Dobra wiadomość jest taka, że tym niedoborom można zaradzić, wprowadzając proste zmiany w diecie. Już samo włączenie do jadłospisu większej ilości zielonych warzyw liściastych, ryb bogatych w zdrowe tłuszcze, takich jak łosoś oraz orzechów, może przynieść znaczną poprawę.
W razie potrzeby suplementacja może być cennym wsparciem, ale przed rozpoczęciem jakiejkolwiek suplementacji należy skonsultować się z lekarzem lub dietetykiem, ponieważ każdy organizm ma inne potrzeby. Istnieje jeszcze jeden filar zdrowia, który jest często niedoceniany, a ma bezpośredni wpływ na jakość życia. Sen. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo jakość odpoczynku wpływa na ich codzienne samopoczucie. Po 70. roku życia sen staje się płytszy i bardziej przerywany, co skutkuje krótszymi nocami i częstymi przebudzeniami. Warto jednak wiedzieć, że źle przespana noc to nie domena wieku. Sen to nie tylko odpoczynek, to czas, kiedy organizm się regeneruje, komórki się odbudowują, a mózg przetwarza informacje i utrwala wspomnienia. Regenerujący sen jest tak samo ważny jak zbilansowana dieta. Jeśli twoje noce nie należą do najbardziej relaksujących, kilka prostych zmian może ci pomóc. Jedną z najważniejszych rzeczy jest unikanie ekspozycji na niebieskie światło przed snem. Ekrany telefonów komórkowych, telewizorów i tabletów emitują światło, które zakłóca produkcję melatoniny, hormonu regulującego cykl snu. Jeśli masz zwyczaj oglądania telewizji do późna, postaraj się wyłączać urządzenia elektroniczne co najmniej godzinę przed snem. Ponadto stworzenie odpowiednich warunków do spania może mieć ogromne znaczenie. Sypialnia powinna być miejscem cichym i spokojnym, bez intensywnego światła, hałasu i w komfortowej temperaturze. Ciemne i ciche otoczenie sprzyja relaksowi i poprawia jakość snu. Istnieją również drobne rytuały, które pomogą Twojemu ciału zrozumieć, że nadszedł czas na relaks. Wypicie filiżanki melisy przed snem może być doskonałym sposobem na wyciszenie się. Inną skuteczną strategią są ćwiczenia oddechowe, które wykonywane przez kilka minut pomagają zmniejszyć stres i przygotowują organizm do spokojnego snu. Aby ułatwić sobie zasypianie i zapewnić głęboki, regenerujący sen, wypróbuj proste ćwiczenie oddechowe. Weź powolny wdech nosem, zatrzymaj powietrze na kilka sekund, a następnie powoli i spokojnie je wypuść. Ten proces pomaga obniżyć tętno i sygnalizuje organizmowi, że nadszedł czas na relaks. Oprócz tego ogromną rolę w jakości snu odgrywa również dieta. Zjedzenie obfitej kolacji tuż przed snem może zakłócać sen, powodując dyskomfort i nocne przebudzenia. Najlepiej jest wybierać lekkie posiłki bogate w tryptofan, aminokwas niezbędny do produkcji serotoniny, która działa relaksująco. Płatki owsiane, banany i migdały to doskonały wybór na lekką i zdrową kolację, która ułatwi zasypianie.
Innym czynnikiem, który może negatywnie wpływać na sen, jest nadmierne spożycie kofeiny. Jeśli masz w zwyczaju pić kawę późnym popołudniem lub wieczorem i masz problemy z zaśnięciem, spróbuj zastąpić ją ziołowymi naparami, takimi jak melisa czy lawenda. Niewielkie zmiany mogą przynieść dużą różnicę w jakości snu. Jeśli jednak pomimo stosowania się do tych zaleceń nadal masz problemy z odpowiednim wypoczynkiem, nie ignoruj tego problemu. Zaburzenia snu, takie jak bezdech senny, dotykają wiele osób i można je leczyć. Dobry sen to nie luksus, ale podstawowa potrzeba dla zachowania zdrowia. Życie po 70 roku życia może być pełne energii i sensu. Ale wszystko zaczyna się od prostej decyzji zadbania o siebie z troską i uwagą. A teraz powiedz mi, które z tych zmian stosujesz już w swoim życiu? Napisz w komentarzu. A jeśli znasz kogoś, komu te wskazówki mogą się przydać, udostępnij ten film. Zachęcam do subskrypcji kanału, włączenia powiadomień i zapoznania się z polecanymi materiałami na ekranie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.